Kwadrans z ekspertem.
Dzień dobry, Sławomir Szczepaniec, witam serdecznie wszystkich słuchaczy cyklu Kwadrans z Ekspertem. Witam również Marcina Tyslika.
Dzień dobry, witam wszystkich.
Jesteś głową działu Customer Service w firmie B M Z Poland. Tutaj właśnie nagrywamy takie nagranie o roli Customer Service, o optymalizacji procesów w tym dziale jest dostępne na platformach LinkedIn oraz Facebook.
Zgadza się, zachęcam jeszcze tych, którzy nie posłuchali, posłuchać, co na ten temat miałem do powiedzenia.
Będziemy rozmawiać o roli zarządzania. Ja myślę, że on jest interesujący dla wszystkich tych, którzy zarządzają, ale też dla większości nas, którzy jesteśmy po prostu zarządzani.
Albo chcieliby być zarządzającym, ponieważ wiele osób jednak ma jakieś takie skryte bądź i nieskryte chęci zarządzania zespołem, bycie szefem.
Z kolei pracownicy zaś chcieliby być dobrze zarządzani.
Oczywiście.
Porozmawiajmy o tym. Posiadanie rodziny zobowiązuje, troski przeplatają się z radościami, nieprzespane noce, ale łzy radości, gdy dziecko rzuca się na szyję. To dlatego mamy dzieci. Tak mówią moi przyjaciele.
Tak, tak, ale teraz ja się zawsze zastanawiam, dlaczego my się cieszymy. Czy tutaj nie można zastosować jakiejś teorii ewolucyjnej? Czemu my mamy dzieci? Czemu my się cieszymy z tego powodu, że te dzieci się rozwijają i, i my widzimy ten rozwój? Wydaje mi się tutaj, że można zastosować tutaj taką teorię socjologiczną o fitness, czyli próbie e, stworzenia własnego ja, które jest w pewnym sensie nieśmiertelne. Oczywiście nie jest to fizyczna nieśmiertelność, tylko jakaś nieśmiertelność w, genetyczna w swoich dzieciach i cieszymy się dzięki właśnie temu, przez to, że widzimy swoje odbicie w dzieciach, że się rozwijają.
No właśnie, mnie to ciekawi, bo być może jest to forma stworzenia takiego lepszego bytu swojego, ale udoskonalonego. Jak to jest w przypadku zarządzania zespołem? Czy powyższa metafora jest trafna?
Jak najbardziej się zgadzam właśnie z tym, z takim, z tą metaforą. I um, też tutaj wracając do tego, co ja przedstawiłem o tym zaś, zapewnieniu sobie nieśmiertelności, też ma jakieś zastosowanie. Uważam, że każdy kierujący zespołem powinien dążyć, by zredukować właśnie samego siebie i żeby własny styl bycia, własny styl zarządzania, własny styl pracy w jakiś sposób odnajdywał się w zespole. I uważam też, że każdy zarządzający powinien dlatego też zainteresować się między innymi socjologią i różnymi takimi teoriami socjologicznymi.
Może zacznijmy od początku, czyli od rekrutacji. Ja swego czasu jako kierownik rekrutowałem pracowników do firmy komputerowej, do salonu we Wrocławiu. To była ciężka praca. Z pozoru teczka z, z dokumentami C V była pełna, około pięciuset dokumentów, ona się nie domykała, ale w praktyce trudno było znaleźć jedną czy dwie osoby odpowiednie. W jaki sposób znaleźć odpowiednią osobę?
Tutaj dotykamy właśnie sedna jednego z głównych zadań kierownika, mianowicie stworzenie swojego zespołu. I tutaj wiem, że często ludzie czy kierownicy zdają się na, na działy zarządzania zasobami ludzkimi. Jednak ważne jest, żeby zdefiniować, czego oczekujemy od e, takich kandydatów i pozwolić działać właśnie działowi zajmującym się rekrutacją, czy osobie zajmującej się rekrutacją, żeby um, w pewien sposób też tych kandydatów przesiać, bo pięćset kandydatur przejrzeć to jednak jest czas, który można lepiej spożytkować, więc ważna tu jest komunikacja z działem H R. Jeśli już rekrutujemy, to nie wolno iść na kompromisy. Szukajmy ludzi, którzy nie tylko są, odpowiadają nasz, temu, co my potrzebujemy pod względem profesjonalizmu i um, jakichś takich twardych umiejętności. Patrzmy też, czy te osoby patrzą, po, czy te osoby um, pasują do naszego zespołu i co najważniejsze, najważniejsze, pasują do wizji tego zespołu, um, jaką, do tej wizji zespołu, do którego dążymy.
Ja już nagrywałem na temat roli umiejętności miękkich. Te nagrania są dostępne na platformach LinkedIn oraz Facebook. Natomiast to, co jest ciekawe, ostatnio poznałem pewną osobę, która zatrudniła się właśnie jako kierownik, żeby koordynować pracę innych ludzi. Pierwszy tydzień pracy to były spotkania z członkami zespołów, a wcześniej pytania, które zostały wysłane do tych właśnie pracowników, czym się interesują, co w pracy sprawia im największą przyjemność, w którym kierunku chcieliby się rozwijać, a w którym nie. Jaka nawet jest ich postawa życiowa. Dobrze zrobił?
Wydaje mi się, że dobrze zrobił. Pytanie, czy wybranie takiej oficjalnej drogi, bo jednak wysyłanie takich pytań oficjalną przez maila jest w moich oczach oficjalną drogą, czy nie lepiej wyciągnąć to w rozmowach prowadzonych regularnie z pracownikami właśnie na takie tematy, żeby poznać nie tylko człowieka jako pracownika, tylko właśnie człowieka, nie zasób ludzki, jak to czasami jest bezdusznie określane, ale osobę, która ma jakieś, czasami ma bolączki, które wpływają na pracę, ale często też ma motywację, z którą przychodzi do pracy i właśnie żeby tą motywację Tak wykorzystać, żeby wszyscy byli zadowoleni, żeby był odpowiedni klimat, ale też odpowiednie efekty, ponieważ my do pracy nie przychodzimy tylko z powodu, um, z powodu, że nam się tutaj dobrze, dobrze być, tylko firma, przedsiębiorstwo, organizacja, ta, ta instytucja, która nas zatrudnia, oczekuje wyników. I na to o tym nie wolno zapomnieć.
W takim razie w jaki sposób stworzyć dobry zespół, taki, który będzie zdolny do rozwiązywania trudnych problemów?
Jak stworzyć taki zespół? Uważam, że dobry zespół to charakteryzuje się pewnym miksem pracowników. Z jednej strony powinni to być doświadczeni pracownicy, którzy chętnie, chętnie oddają swoją wiedzę, przekazują swoją wiedzę młodszym pracownikom. Z kolei młodsi pracownicy, ich główną zaletą powinno być to, główną cechą powinno być to, że oni tej wiedzy pragną i tą wiedzę przyswajają i w ten sposób tworzą doświadczenie i rozwijają się do tych właśnie pracowników z doświadczeniem. I z drugiej strony tutaj, jeśli ktoś nie pasuje do tego miksu, to trzeba z nim o tym rozmawiać, pokazywać mu, jakie są alternatywy, gdzie może najlepiej swoje umiejętności i także swój charakter, swoje doświadczenia spożytkować.
Mówisz tutaj o dialogu mentor-uczeń, który pojawia się przy takiej okazji, natomiast ja zastanawiam się, czy jest to do końca możliwe, aby taki team złożony z osób starszych i młodszych się integrował, żeby każdy w tym teamie starał się ciągnąć w jedną stronę. Jak to zrobić?
Mamy tutaj do dyspozycji wiele narzędzi z zakresu team build, team buildingu, czyli wyjazdy, różne warsztaty też, ale z drugiej strony tutaj ważne jest jasne określenie celów dla zespołu i nakreślenie kierunku, w którym chcemy wszyscy iść. I tutaj nie powinno to być takie jednostronne, że kierownik zespołu narzuca ten kierunek, tylko to powinno powstać w dialogu wypracowane z zespołem.
Wypracowane z zespołem.
To jest bardzo ważne i to jest coś, co pozwala na to, by te różne charaktery szły w jednym kierunku.
Wspólnie.
Oczywiście czasami ktoś będzie próbował zboczyć tu czy tu, ale właśnie taka, takie wspólne, także wspólne przypominanie sobie, w którym kierunku idziemy, tutaj bardzo pomaga.
Czy da się w jakiś sposób rozmawiać z jednostkami, które psują zespół, które nie chcą tej zespołowości?
Rozmawiać należy, tylko pytanie zawsze należy sobie zadać, czy naprawdę ta osoba wnosi do zespołu tyle, że Równoważy, czy, czy, czy to, co przynosi, przeważa to, co psuje swoim nastawieniem, demotywując innych członków zespołu, ale także um, siejąc może taką, trochę nazwę to defetyzm.
No, są to często osoby, które mają bardzo dobrze rozwinięte umiejętności twarde, natomiast my cały czas poruszamy się tutaj w obrębie umiejętności miękkich.
Zgadza się, ale umiejętności twarde to jest jedno. Z drugiej strony nie można pracować z osobami, które nie mają żadnych umiejętności miękkich. Dlatego należy z nimi jasno rozmawiać o tym, co chcą osiągnąć w swoim życiu zawodowym, w którym kierunku chcą iść i czy naprawdę to, co teraz robią, to jest coś, co, co chcieliby robić cały czas. Jeśli w tym zespole to ma być, to muszą się jednak zmienić, a jak nie, no to co by chciały danego robić, bo tak dalej być nie może, że in, żeby innych ciągnąć w dół.
Rozumiem. Ktoś kiedyś powiedział, że firma bez umiejętności miękkich jest jak samochód, który nie ma zawieszenia.
Ciekawa metafora, zgodziłbym się.
Da się tym jechać?
No da się tym jechać, ciężko się...
Ciężko będzie. Kiedy tak biegniemy, pojawia się zmęczenie. W jaki sposób motywować ludzi, żeby biegli dalej?
Tutaj jest bardzo ciekawe pytanie, które ja zawsze zadaję, ponieważ też zadano mi to pytanie. Czy kierownik jest w stanie w ogóle zmotywować kogokolwiek?
No jasne, krzykiem.
No, no właśnie, i to pytanie, czy to jest motywacja, czy to jest raczej demotywacja. Ja osobiście wychodzę z założenia, że każdy z naszych pracowników jest na dzień dobry zmotywowany, a zadaniem kierownika jest ograniczyć demotywację. Może to zabrzmieć banalnie, ale wbrew pozorom banalne nie jest, bo można w bardzo prost-, w bardzo różne sposoby bardzo prosto zdemotywować pracowników. Ale wracajmy do motywacji. Czasami mimo wszystko um, warto pracownikom odświeżyć ich własną motywację. Zapytać się, czemu to robią, po co to robią, co cię pasjonuje.
Co cię pasjonuje? Na przykład.
Na przykład, bo jeśli ktoś potrafi um, czerpać, to znaczy jeśli potrafi łączyć pasję z pracą, no to jest po prostu idealna sytuacja dla kierownika. W niektórych zawodach, no nie, czy niektórych stanowiskach tego nie ma, ale jak jest tak, jak widać takiego pracownika, um, który wy, wykonuje, łączy pracę z pasją, udaje mu się, należy To szanować i e, też wspierać.
Ktoś kiedyś powiedział, to chyba Gandhi, jeżeli będziesz, twoja praca będzie twoją pasją, to nie będziesz ani jednego dnia w pracy.
Dokładnie, bo będziesz żył tym, co, co chcesz robić, a praca, no, no dobrze, będziesz dostawał za to pieniądze. Jeszcze taka jako dodatkowy benefit tego.
Byłem na coachingu, który organizujesz dla swoich pracowników. Spotkaliśmy się w lipcu specjalnie po to też, żeby przygotować się do tego nagrania o zarządzaniu zespołem. W jaki sposób wykorzystujesz coaching w stosunku do swoich pracowników?
Coaching dla kierowników uważam, że jest bardzo ważnym narzędziem, które należy stosować, dlatego też je staram się stosować. Oczywiście tutaj nagrań na temat coachingu jest wiele, też polecam tutaj trochę poszperać w tym, co Sławek zrobił w ostatnim czasie, bo są dobre przykłady tego, jak, jakie rzeczy można przez coaching osiągnąć. No i tutaj nale-, jakie tutaj narzędzia stosuję? To są te klasyczne narzędzia związane z coachingiem, czyli zadawanie pytań. Jak się będziesz czuł, gdy coś osiągniesz? Co chcesz zmienić, żeby mieć inną sytuację niż ta, którą teraz masz? Czyli na czym polega coaching? Na słuchaniu ludzi, na pytaniu się ich, co chcą zmienić i jeszcze raz znowu na słuchaniu. Bo w takim tradycyjnym podejściu podczas coachingu, no jednak my jako coachowie przez większość czasu słuchamy i tylko zadając kilka pytań powodujemy, że pracownik czy nasz, no nasz pracownik zas-, zaczyna się zastanawiać, co może zrobić, żeby jemu było lepiej, a przez to, żeby efekty jego pracy były także lepsze.
Dobrze, kiedy jesteś rodzicem, musisz wysłuchiwać dzieci. Kiedy jesteś kierownikiem zespołu, musisz wysłuchiwać na przykład trudnych pytań na temat pieniędzy i podwyżek.
Dokładnie. Wysłuchać to jedno, ale to tylko nie wystarczy wysłuchać. Trzeba też...
No, można wypuścić drugim uchem, ale potem odchodzą wartościowe jednostki.
No właśnie.
Tak się zdarza.
Dokładnie. Dlatego dla mnie ważne jest nie tylko wysłuchać, ale zrozumieć. Aby to zrobić, żeby móc wysłuchać, należy też e, ich przekonać, że można zaufać, ponieważ tylko wtedy będzie wiadomo, o co chodzi danemu pracownikom. Dlatego w-, warto z nimi em, regularnie rozmawiać. Ja osobiście rozmawiam z każdym z moich pracowników, członków zespołu mniej więcej piętnaście do trzydziestu minut co tydzień.
Wtedy to się takie naturalne staje, że się rozmawia z przełożonym, a nie jest to coś, co ich w jakiś sposób um, onieśmiela. No, można sobie to wyobrazić, że ktoś rozmawia z kierownikiem, no to wtedy jest albo wzywany na tak zwany dywanik, albo chce się poskarżyć. Nie. Jeśli to jest takie regularne, no to, no to jest, jest to też naturalne i ludzie się otwierają. A teraz wracając jeszcze do tego pytania, czy stwierdzenia na temat, um, jak rozmawiać o podwyżkach, o pieniądzach. Należy przede wszystkim być szczerym. Powiedzieć, co zależy od kierownika, na przykład, że raz do roku w firmie jest coś takiego jak budżet i na podstawie budżetu są um, planowane podwyżki. I że pytanie się co miesiąc o to nie ma sensu. Dlatego też warto to połączyć z rozmową rozwojową, która powinna być prowadzona co pół roku, względnie co rok i w tej rozmowie powiedzieć, ok, to są, to jest, oprócz tego, że jakie są twoje silne strony i tak dalej, stworzymy plan, plan i plan z konkretnymi celami. Jeśli osiągniesz te cele, będę mógł ci zaproponować więcej pieniędzy, albo też, co często jest związane, więcej pieniędzy, awans na inne stanowisko. Jasno o tym mówić, pokazywać, co jest możliwe, a co jest niemożliwe do zrealizowania.
Na szacunek trzeba sobie zasłużyć, jest to prawda? Gdy zarządzaniu zespołem.
Dla mnie to oczywiste, dla mnie to jest takie oczywiste, że to pytanie mnie dziwi. Um, powiem tak, szacunek, tak, tak, ale
To jest takie przysłowie, ale czy ono ma wartość? Czy ono się sprawdza?
no sprawdza się. Dla mnie szacunek powinien też wynikać z tego, że się reprezentuje sobą jako osobą pewien poziom i nie powinien on tylko wynikać, albo w ogóle nie powinien wynikać ze, z pozycji w hierarchii firmy, bo to jest inne podejście do czegoś takiego jak szacunek, że szacunek wynika tylko z miejsca w hierarchii. Nie. Według mnie oczywiste jest, że na szacunek trzeba sobie zasłużyć swoją postawą, tym, co się robi, tym, jak się komunikuje.
O tym pisał na przykład Stephen Covey, Seven Habits of Highly Effective People.
Dokładnie.
Czyli rola charakteru, integralność wewnętrzna, zasady, którymi się kierujemy, to wszystko powinno promieniować i wtedy mamy szansę, że taki człowiek stanie się naturalnym liderem, bo tak będzie odbierany.
Dokładnie. Tutaj nie mam nic więcej do powiedzenia, wszystko zostało już powiedzone. Ta integralność pozwala na bycie na takim liderem w pewnym sensie naturalnym, który jest, um, który pozostaje sobą, ale też pozostaje członkiem zespołu Z, to, z trochę inną funkcją. Funkcją reprezentowania go przede wszystkim na zewnątrz i um, też takim um, komunikowaniu tego, co jest, co, co z zewnątrz przychodzi, pom- pomaganiu w zrozumieniu tego, tego, tego tworzenia takiego jasnej, przejrzystej struktury wewnątrz i na zewnątrz. Tutaj um, też to podejście liderowania bardzo mi się podoba, to, co stosują amerykańscy Marines, gdzie jeśli się, jeśli się ustawia kolejka do jedzenia, to zaczyna się od tego, kto jest najniższy rangą, a ci, którzy są liderami, są wyżsi rangą, jedzą na końcu.
To jest bardzo ciekawa historia opowiedziana na koniec tego nagrania. Ja chciałbym podziękować Tobie, Marcin, za to, że wystąpiłeś w kolejnym nagraniu. Mam nadzieję, że słuchaczom spodoba się ono i że będą ym, chcieli y, w żywy sposób y, poprzez swoje komentarze pod nagraniem opowiedzieć może, co jest ważne dla nich y, w przypadku y, zarządzania zespołem, jeżeli są zarządzani, lub też co uważają za ważne, jeżeli sami zarządzają. Y, My osobiście chcemy Wam podziękować. Oczywiście docenimy Wasze lajki oraz endorsement naszych umiejętności na portalu LinkedIn. Pozostańcie z nami w kontakcie. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Kwadrans z ekspertem.